Witam kochani widzowie, z tej strony Klejnot. Mamy dzisiaj dziewiątego marzec i witam się z wami w pięknych okolicznościach przyrody, a mianowicie jestem w okolicach Castellammare del Golfo, w pięknych górach na Sycylii. I nagrywam ten film, ponieważ chciałem się tak szybko wypowiedzieć na temat śmierci Kononowicza. Jest to osoba, którą śledziłem przez, myślę, że ponad piętnaście lat, chyba jednak od samego początku, gdy został nagrywany jeszcze przez nadredaktora niemieckiego, Niewińskiego inaczej prawidłowo powinno być. I e, no, jest mi niezwykle przykro z powodu śmierci e, Krzysztofa. Natomiast chciałem wam się podzielić tak, taką moim spostrzeżeniem, że w momencie, gdy on zmarł, to ja już poczułem taką ulgę i mimo wszystko, że, że zmarł, to ja troszeczkę w pewnym sensie było mi przykro, ale też troszeczkę się cieszyłem, że to już jest dla niego koniec, że już nie będzie cierpiał, że już nikt się nad, nad nim nie będzie znęcał, tak jak znęcał się nad nim pies Aron, czytając mu te zmyślone listy wulgarne, w których go obrażał, ponieważ no, doprowadzili go do strasznego stanu i wiedziałem, że już nie będzie ratunku dla niego w takim stanie, jak jest. Zastanawiałem się, po co, po co go reanimowali, no, skoro i tak, i tak no, ten jego los był przesądzony mimo wszystko. No ale pewnie taka jest etyka lekarska i, i, no, i lekarze musieli go wtedy reanimować. Natomiast no, ja poczułem ulgę, że, że już będzie miał, jak to ktoś kiedyś tam w jakimś komentarzu napisał, umarł i będzie miał spokój do końca życia. No i coś pewnie jest w tym, bo no, ten człowiek naprawdę był już prze, przez tego Rafałka, przez tego Sławeczka maszynką do zarabiania pieniędzy i był wręcz obrażany. Aron myślał, że będzie jakieś fikcyjne listy mu czytał, które prawdopodobnie on sam pisał i wysyłał i ludzie będą się z tego cieszyli, będą się śmiali, będą robili poklask. A on się znęcał nad tym człowiekiem. Bardzo mnie to bolało, że, że oglądałem, no bo, no bo oglądałem już od wiele lat, ale, ale to przez ostatnie lata, jak już zmarł Major, to już naprawdę nie było co oglądać. To były te filmy takie no i na siłę robione i na siłę jakieś podawanie mu butelek z moczem. Na siłę to było jakieś obrażanie człowieka, poniżanie go. No i stało się to, co miało się stać, jak, jak powiedział klasyk.
Także Krzysiu, spoczywaj w spokoju. Cieszę się, że już nie musisz cierpieć, że już się nikt nad tobą nie znęca. No przykro mi, że tak szybko odszedłeś, bo sześćdziesiąt parę lat to, to nie jest jeszcze czas na umieranie. To znam osoby, które dożywają dziewięćdziesięciu lat, a, a nawet stu lat. I także to i tak troszeczkę przedwcześnie było. No przykro mi, że takie życie miałeś trochę ciężkie, bo wszyscy z twojej rodziny odszedli. Nawet twój przyjaciel major na końcu też odszedł. No i, i zostałeś sam, a, a byłeś, Krzysiu, taką osobą, która nie lubiała samotności. No. I co jeszcze chciałem powiedzieć? Niezwykłe jest to, że ktoś dla żartu dwa lata wcześniej na e, taką tablicę e, mu wysłał z tą datą i, i data się zgadza. No, na dacie śmierci była, był piąty, wygrawerowany piątego marzec dwudziestego piątego roku. On zmarł niby Krzysztof szóstego marca nad ranem, ale wiadomo, że dopiero nad ranem był obchód w hospicjum i zobaczyli, że już jest, że tak powiem, sztywny i taką datę z tego poranka w momencie, gdy go znaleźli, pewnie wpisali, więc ta data z tego nagrobku, co ktoś wysłał wcześniej, to faktycznie się zgadza i, i jest to coś, coś nieprawdopodobnego, coś, coś ciężko wytłumaczyć, jak to jest możliwe, że, że ktoś trafił z datą, no to jest to wręcz coś nadprzyrodzonego, bo to nie jest to, dla mnie nie jest to do wytłumaczenia po prostu, nie? No i, i widzowie, jest mi niezwykle przykro, tak jak powiedziałem, że, że Kononowicz nie żyje, ale też z drugiej strony no cieszę się, że to jest koniec, że ten człowiek już nie będzie cierpiał, nie? To wam chciałem powiedzieć. A pokażę wam jeszcze tutaj te, te miejsce, gdzie ja jestem, bo jest wyjątkowo pięknie. Miejscowość nazywa się Castellammare del Golfo na Sycylii. Żeby tutaj się wdrapać, to troszeczkę trzeba było wysoko wejść, ale widoki są na morze bardzo pięknie. Jak widzicie, jest zielono tutaj i jest ciepło, tak jak w lipcu wręcz. Troszeczkę wieje dzisiaj. Dziękuję, kochani widzowie, za tą wypowiedź. Trzymajcie się do następnego.